Pierwszy polski kolarz w zawodowym peletonie, medalista Igrzysk Olimpijskich i medalista Mistrzostw Świata, a do tego honorowy obywatel miasta Bytowa. Nie ma więc w tym przypadku, że cykl ORLEN Lang Team Race kończymy właśnie w Bytowie. Czesław Lang, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No jak samopoczucie, jak się czujemy tutaj w takim gronie kolarskim, które co roku nam się zwiększa?
Tak, jestem bardzo szczęśliwy, że właśnie kończymy tutaj ten cykl. Były trzy etapy. Pierwszy był w Arłamowie, drugi w Karpaczu, a tutaj jest wielki finał. No i mamy prawie dziewięćset uczestników, czyli to naprawdę, jeżeli chodzi o wyścigi szosowe, gdzie w tym czasie w Polsce rozgrywa się też wiele innych wyścigów, jest to bardzo, bardzo dużo. A przede wszystkim jestem bardzo szczęśliwy, że to jest tutaj, to jest w Bytowie. Bytów to jest miejsce, w którym się zaczynała moja kariera, Baszta Bytów. Tutaj chodziłem do liceum ogólnokształcącego, tutaj mam wielu, wielu, wielu przyjaciół, można powiedzieć takie moje rodzinne miasto. No i nawet będąc tutaj na tym stadionie, pamiętam, tu mamy siłownię, gdzie całą zimę się ćwiczyło. Na stadionie były kiedyś rozgrywane wyścigi amerykańskie, bo pamiętamy, że finisze kiedyś wyścigów, szczególnie wyścigu pokoju, były na, na żużlu, więc tutaj trenowaliśmy. No i te trasy, które dzisiaj zaproponowaliśmy kolarzom, są naprawdę przepiękne, bo Kaszuby są bardzo piękne, bardzo piękne do odkrycia, całe jeszcze tak może nie są wypromowane, ale lasy, jeziora, teren falisty, też często wieje wiaterek, także szykuje się przepiękna impreza.
Rozumiem, że młody Czesław Lang te trasy objechał wielokrotnie, a teraz zdarza się jeszcze tutaj pojeździć, potrenować?
Tak, oczywiście. No moje życie zatoczyło takie koło, bo, bo tutaj niedaleko stąd w Kołczygłowach e, urodziłem się. E, Kołczygłowy, no jest taka miejscowość Barnowo, praktycznie kilometr od tego, można powiedzieć, jest to jedno, Barnowo.
Będziemy, będziemy tam jechać, prawda?
Będziemy jechali, będziemy jechali. No i, i, i tam wychowałem się. Wyjechałem później do Warszawy, mieszkałem prawie piętnaście lat w Italii, wróciłem i wróciłem w to samo miejsce, z którego wyszedłem, czyli naprawdę no, myślę, że, że to jest przeznaczenie, bo niczego takiego nie planowałem, ale wróciłem w to samo miejsce. Teraz tutaj większość czasu spędzam, mam gospodarstwo ekologiczne, wyremontowałem taki dworek, w którym tam kiedyś mój ojciec był dyrektorem tego P G R-u, bo kiedyś to były P G R-y. No i, i w zasadzie to jest takie moje miejsce na ziemi, kocham tutaj być, uwielbiam, uwielbiam właśnie jeździć sobie na rowerze, uwielbiam naturę, uwielbiam lasy też, właśnie mając to gospodarstwo ekologiczne, ileś tam pól do, do obrobienia i naprawdę tutaj cudownie się czuję.
Magia Czesław Lang, nazwiska trochę po pierwsze. Po drugie, ja lubię tą atmosferę taką, że jest dużo ludzi, wszyscy pasjonaci kolarstwa. Ja sam zacząłem dosyć niedawno i wciąż mnie to bardzo cieszy jeszcze.
Co to znaczy niedawno?
Dwa lata temu zacząłem w ogóle jeździć, a jestem tak trzeci raz na czymś, co można nazwać wyścigiem.
To jakie są w takim razie te poprzednie doświadczenia? Gdzie pan jeździł?
Wcześniej byłem na wyścigu Majki pod Krakowem i na takim charytatywnym wyścigu organizowanym przez jedną z firm komercyjnych.
My właściwie oczekujemy tego wyścigu corocznie od wielu, wielu lat. Zawsze we wrześniu się spotykamy w Bytowie, właściwie z tymi najlepszymi, którzy w kraju są. Przyjeżdżają, poznają te nasze pagórki kaszubskie. No i jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani.
No i postać Czesława Langa to jest chyba taki honorowy obywatel miasta, który ciągle przynosi dumę w całym kraju, no i nie tylko, tak?
Oczywiście on jest, Czesław jest honorowym obywatelem Bytowa formalnie, ale nieformalnie chyba jeszcze bardziej. Ludzie po prostu, jak mówią kolarstwo, to od razu Czesław. Nie, to są takie skojarzenia, które wszystkim się nasuwają.
Pierwszy raz w wyścigu organizowanym przez Czesława Langa. W ogóle pierwszy raz, jeśli chodzi o imprezę kolarską?
E, tak, jestem dopiero takim początkującym kolarzem. Wcześniej dużo jeździłam na rowerze M T B, teraz przesiadłam się na kolarzówkę. Odnalazłam się w tym i tak postanowiłam spróbować swoich, e, sił w takich zawodach.
To jakie są podobieństwa, jakie są różnice między M T B a, a kolarzówką? Na pewno szybciej jak z tymi podjazdami?
E, tak, na początku miałam obawy przy kupowaniu kolarzówki, e, czy nie będzie ta pozycja niewygodna, bo to jednak jest, e, bardziej zgięta. No i okazało się, że jest zdecydowanie wygodniej. E, na początku jak pojeździłam troszeczkę kolarzówką, później przesiadłam się na M T B, to poczułam znaczną różnicę, że jednak na M T B jest ciężej. No i na kolarzówce wiadomo, e, prędkości można też szybsze rozwinąć.
A co to znaczy początkujący kolarz? Jakbyśmy to czasowo mieli rozwinąć?
E, Pierwszy raz w tym roku miałam, e, styczność z kolarzówką. E, Kupiłam ją w czerwcu, także to dopiero są moje początki na tym rowerze.
Kolejni debiutanci na bytowskiej trasie, jaka motywacja?
Bardzo dobra. Świetna pogoda, dobre nastroje, dobry humor, także oczekujemy, że będzie świetnie też na trasie i wszystko będzie ok.
Czemu tak długo czekaliśmy na was na listach startowych? Czemu dopiero pierwszy raz w Bytowie?
Inne zadania, inne też zawody, bo były też po, po drodze jakieś inne zawody, niekoniecznie też kolarskie, także tutaj Wybraliśmy też osobę, no akurat wrzesień, już po wakacjach, także było trochę więcej czasu i można było przyjechać. A na Langu wcześniej braliśmy udział w M T B. Szkoda, że już nie ma tych M T B, ale, ale były zawsze świetnie, świetna atmosfera i dobrze zorganizowane, także zdecydowaliśmy się tutaj przyjechać też na szosę.
Wspólna pasja to chyba najfajniejsza rzecz, jaką można robić w związku.
Tak, e, wspólna pasja, dużo e, właśnie czasu spędzamy razem e, na wspólnych wycieczkach rowerowych, również z synem. Pracujemy w różnych firmach, e, należymy do różnych właśnie do klubów e, firmowych e, i e, tak e, rozwijamy swoje pasje.
To pewnie macie taką wewnętrzną e, rywalizację, czy raczej po prostu wewnętrzne wsparcie?
E, raczej wewnętrzne wsparcie, zawsze mogę liczyć na męża. <laughs>
Który raz e, na starcie e, wyścigów organizowanych przez Czesława Langa?
No niestety muszę się przyznać, pierwszy raz.
O, to mamy dużo debiutantów tutaj.
Tak, no jestem, jeśli chodzi o Czesława Langa i jego wyścigi organizowane dla amatorów, jestem pierwszy raz, chociaż chciałem być wcześniej w Karpaczu, w Szklarskiej Porębie, ale niestety kolidowało to z moimi planami urlopowymi, no i wybrałem urlop, ale też na rowerze, więc miałem też ten swój taki Tour de Pologne, bardziej turystyczny.
To jakie oczekiwania dzisiaj?
No powiem tak, pogoda dopisuje, jest lekki wietrzyk, wiaterek. No myślę, że jakoś tam w tej lepszej połowie mini dystansu się zmieszczę.
To dlaczego pierwszy raz?
Chcemy spróbować tutaj z kolegami, zebraliśmy taką mini drużynę i chcemy spróbować swoich sił, zmierzyć się z osobami, które y, troszeczkę więcej niż my jeżdżą. Chcemy zobaczyć, spróbować poczuć ten klimat, atmosferę, band, kibiców, tego wszystkiego, zobaczyć, jak będzie.
Mówi pan, że inni uczestnicy jeżdżą więcej, to jak mało w cudzysłowie wy jeździcie?
Myślę, że w porównaniu z tymi amatorami, którzy startują, i tak jesteśmy amatorami. Rozmawiając tutaj z osobami poznanymi, są to osoby, które jeżdżą po kilka tysięcy kilometrów, czy tam tysiąc kilometrów w miesiącu. No, u nas to się przekłada na dwa, trzy miesiące, więc myślę, że z trzy, cztery razy mniej niż ci, którzy tutaj się liczą w walce o medale.
Nastroje bardzo dobre. Pierwszy raz jadę w tym miejscu. Co do tych, powiedziałbym tak, nie do końca zgodzę się z panią, że w Gdańsku nie ma górek. Ja gdziekolwiek wyjeżdżam z Gdańska, muszę od razu wjechać na sto metrów nad poziom morza, więc górki są immanentną cechą mojego, mojego doświadczenia jeżdżenia tutaj. A Kaszuby są na tyle piękne, że to jest takie miejsce, gdzie każdy może po prostu poczuć przyjemność. Jak to mówi mój kolega, na długim podjeździe można wejrzeć w siebie i zastanowić się, czy naprawdę to był dobry pomysł, żeby tu jechać, ale później przyjemność zostaje.
Lubimy jeździć rowerem, lubimy takie imprezy, żeby się mierzyć ze sobą. Co więcej można powiedzieć?
Pewne doświadczenie kolarskie jednak jest, jeśli chodzi o starty, tak?
No takie bardzo amatorskie, w takich amatorskich imprezach tutaj regionalnych, tak.
To jakie oczekiwania dzisiaj w takim razie? Jak ta trasa wygląda na mapie?
Y,
Co może zaskoczyć gdańszczan, którzy raczej e, podjazdów u siebie nie mają?
To znaczy tak, nie budowaliśmy strategii, bo ja nie znam trasy. <laughs> Zobaczymy, co jakby y, życie pokaże. Y, oczekiwania przeżyć, dojechać do końca, to będzie sukces. To zobaczymy. No.
Dlaczego start tutaj w Bytowie i dlaczego pierwszy raz dopiero?
Bo dopiero zaczęłam jeździć w sumie na szosie i w sumie fajna opcja, bo na Pomorzu nie ma nic takiego, e, żeby sobie pojechać tak e, właśnie na szosie.
To kiedy zaczęła się ta przygoda z szosą w takim razie? Tylko ten sezon?
E, Tak.
A jaka jest motywacja?
Chłopak. <laughs> Tak.
Skutecznie zarażasz?
Tak, jak widać, dała się namówić na to, żeby przejechać pełen dystans, e, więc chyba mi się udaje.
Będziesz pomocnikiem w takim razie na trasie i jedziecie pod dziewczynę?
Tak, dokładnie tak, tak jedziemy. Jedziemy wspólnie, nie na wynik.
A jaka jest ta trasa? Ona jest trudna dla debiutantów?
Myślę, że ta stówka pełna może być dość trudna dla debiutantów, no bo kilometr podjazdu na stu kilometrach to trochę jest jednak.
A dla ciebie to który to będzie start?
Ogólnie w amatorskich wyścigach nie wiem który, ale w ORLEN Lang Team drugi byłem raz na Tour de Pologne Amatorów.
Jakie są te y, wyścigi organizowane przez Czesława Langa? One się wyróżniają?
E, no znacząco, jednak to najbardziej przypomina te profesjonalne, jeżeli mam, miałbym porównać inne, w których brałem udział.
Kamil Małecki na trasie wyścigu amatorskiego. Rozumiem, że taki trening w dobrym towarzystwie?
Dokładnie tak. Dzisiaj miałem też się ścigać we Włoszech, także e, to będzie dla mnie fajny, na pewno fajny wyścig.
Będziesz pewnie taką motywacją dla niektórych kolarzy amatorów. Słyszałam, że często gdy wy pojawiacie się w peletonie, to pojawiają się takie osoby, które chcą się w cudzysłowie zmierzyć. Jak to wygląda?
No mam nadzieję, że będę taką motywacją, że też zachęcę młodych ludzi do uprawiania sportu. E, wiadomo, kolarstwo to bardzo ciężki, ciężki sport, ale naprawdę jak się robi to na, na zawodowym poziomie, to jest e, super doświadczenie i mam nadzieję, że jeszcze ktoś mnie tutaj zastąpi z mojego rejonu.
Wyścig w Bytowie z bardzo mocną obsadą był Kamil Małecki, jest Przemek Niemiec. Przemek, co cię skłoniło do tego, żeby pojeździć tutaj na rowerze?
No, przede wszystkim tutaj tereny Kaszuby, bo tereny Czesława Langa. E, pracujemy razem od kilku lat, także też to, też to była część mojej pracy, prawda? E, zorganizowanie tutaj wyścigu na Kaszubach. Naprawdę wyszedł fajny wyścig, bardzo fajne ściganie na bardzo wysokim poziomie, prawda? Bo nie ukrywam, że tempo było bardzo wysokie i trzeba było się sprężyć, żeby, żeby dobrze ten wyścig przejechać, ale myślę, że fajnie wyścig się udał i piękna pogoda, także frekwencja też dopisała, także super ściganie.
Jakie wrażenia?
Drugi raz. Bardzo fajna trasa, szybka, yy, pagórkowata, także bardzo fajne ściganie. Pogoda dopisała, także Udany wyścig.
Jest pan jednym z tych kolarzy, którzy wjechali w czołówce na metę, bo na resztę jeszcze czekamy. To w takim razie jakie były przygotowania?
Y, No ja trenuję regularnie pod okiem ten- trenera, tak gdzieś trzy cztery razy w tygodniu po dwie trzy godziny.
Przede wszystkim sprzyja, sprzyjała nam dzisiaj pogoda. No, słoneczko, nie ma bardziej wymarzonej pogody dla kolarstwa, a więc towarzystwo też było przemiłe. Było trochę nerwówki na trasie, było kilka skoków, ucieczek, no ale najważniejsze, że wszyscy dojechaliśmy bezpiecznie do mety i wszyscy jesteśmy chyba mega zadowoleni. Kolarstwo ma wymiar amatorski, każdy z nas na co dzień gdzieś tam prowadzi swoje biznesy, ale niewątpliwie wspaniałą odskocznią jest sport. My akurat robimy kolarstwo, bo jest też pewien stopień rywalizacji jak na co dzień w życiu zawodowym, a więc to nas, że tak powiem, dopinguje, motywuje. No i tak zbieramy się co jakiś czas na różnych wyścigach.
No tak obserwowałam te ataki, tam się dużo działo w tej ucieczce. Na ile to jest zabawa, a na ile te wyniki robią dużą różnicę?
No, zabawa jest zawsze tylko przed startem, ale jak, jak przychodzi start, to, to już nie ma zabawy, jest rywalizacja i każdy chce przyjechać bardzo wysoko i, i, i zabawa była bardzo fajna.
A jak pan traktuje to kolarstwo w życiu?
Bardzo poważnie.
No właśnie, no to ja tutaj podsłuchiwałam, że są plany treningowe, są trenerzy personalni, są zgrupowania zagraniczne.
Oczywiście, tak, tak. Tak, diety specjalne, także dokładnie tak to wygląda, także prawie, prawie profesjonalnie.
Ta pasja nastąpiła bardzo późno, bo w wieku pięćdziesięciu lat, ale wcześniej biegałam maratony. Byłam w kadrze Polski, dwa trzydzieści siedem w maratonie mam wynik.
No to przygotowanie takie wydolnościowe chyba znakomite.
Tak, przygotowanie wydolnościowe znakomite, natomiast kolarstwo to są zupełnie inne umiejętności, e, i wypadkowość. To, co jest najgorsze tutaj, w, w, to i na treningu wypadkowość, nieprzewidywalność i na zawodach, no coś, co jest bardzo niezależne od nas.
A ta trasa na Kaszubach podobała się?
No bardzo interwałowa, taka lubię takie trasy. Cały czas góra, dół, góra, dół, bez jakichś większych podjazdów, znaczy ja jeszcze dłuższych, ale cały czas interwał, także szło, szło się zmęczyć.
A kolarstwo, kiedy się u pana zaczęło i ile znaczy w życiu?
No, to znaczy ja ze sportem całe życie jestem związany, piętnaście lat w piłkę grałem, potem miałem chwilę przerwy, no a potem się przerzuciłem na kolarstwo, także już ósmy rok się ścigam. No, trochę ciężko to e, połączyć, rodzina, dzieci jeszcze, no ale jakoś daję radę.
Czterokrotny zwycięzca na tej trasie. Dzisiaj tego zwycięstwa obronić się nie udało, ale jakie wrażenia?
O, piękna atmosfera, przede wszystkim super pogoda dopisała nam. Generalnie wyścig bardzo ciężki, piękny. Myślę, że była walka fair. Super ściganie, fantastyczne.
To co ma w sobie takiego wyjątkowego ta trasa, że chce się tutaj startować?
Jest bardzo selektywna, przede wszystkim też bardzo dobrze zabezpieczona przez firmę Lang Team. To, to firma z tego słynie. Gdyż nie miałem okazji jeszcze nastartować i, i w Rzeszowie też <laughs> przypadkiem wygrałem <laughs> dwa lata temu, ale generalnie dlatego przyjeżdżamy. Mamy dobrą atmosferę, drogi zabezpieczone, fajne trasy, do, dobrze dobrane i przede wszystkim fajną i fajne ściganie. Jak się ścigałem zawodowo, to była moja praca, wygrałem dwa etapy na Tour de Pologne. Teraz po prostu e, spotykam się z, z kolegami, bawimy się, przyjeżdżamy dzień wcześniej, rodzinie, spędzamy, spędzamy wspólnie kolację, czas i generalnie to nasze spędzenie, nasza, nasza zabawa, nasz, nasz czas, który chętnie spędzamy razem.
To jest mój debiut. Myślę, że udany, bo no, dałam z siebie dwieście procent. Dystans dość długi. Trasa fajna. Peleton mieliśmy dobry. Tempo trzymaliśmy całkiem godne, także myślę, że za rok też tutaj wystąpię.
Debiutant z Poznania, nieco zaskoczony przewyższeniami na tej trasie.
Znaczy już myślałem na początku.
Jak się podobała?
No po dwudziestym kilometrze już myślałem, że mam, nie wytrzymam, ale później wszyscy mi uciekli, później zaczęli dojeżdżać. Ja, ja złapałem gdzieś tak moc tak na czterdziestym piątym kilometrze, więc bardzo fajnie mi się jechało. Zdziwiłem się i, i dojechałem tak jak, nie wiem, jaki miałem, nie miałem planu. Chciałem po prostu zobaczyć, jaka będzie trasa, czy, czy warto przyjeżdżać i czy i jak, i jaki plan warto.
Wnioski jakie w takim razie?
Jaki? No trochę trzeba potrenować górki.
Stały bywalec cyklu ORLEN Lang Team Race. Masz duże porównanie, która trasa? Arłamów, Karpacz czy ta w Bytowie się najbardziej podobała?
Najbardziej w sumie ta dzisiejsza. Ja lubię takie płaskie odcinki z takimi sztywnymi, krótkimi podjazdami, także dzisiaj było, dzisiaj było ładnie. Raz tro, troszkę żałuję, bo uciekałem z taką dziewczyną, pierwsze czterdzieści kilometrów sami w dwójkę prowadziliśmy i później już nas dojechali, troszkę sił brakło, ale, ale ogólnie bardzo fajnie. Organizacyjnie też super, także chyba, chyba, chyba Bytów z tych wszystkich trzech.
Witamy, witamy na mecie, witamy w Bytowie, brawo, brawo, brawo. I jeszcze ostatnie kilka ruchów.
Wynik dobry?
Jeszcze nie dostałem, nie dostałem komunikatu, ale chyba byłem trzeci.
O, czyli podium w kategorii sześćdziesiąt. Jak dużo trzeba mieć w sobie ambicji, mobilizacji i pasji do kolarstwa, żeby poświęcać temu tyle czasu i startować w różnych zakątkach Polski?
Trzeba odchować dzieci, odchować wnuki i wtedy zająć się sobą.
To kiedy się zaczęła u pana ta pasja do kolarstwa? Kiedy się ten czas znalazł?
Ja y, jeździłem już jako młodzieniec, z tym, że niedługo, bo tam chyba sześć czy siedem lat jeździłem jako, jako młodzieniec. Później nigdy nie, nie zszedłem z roweru, ale nie, nie, nie robiłem tego jakoś tam wyczynowo. A dopiero y, po sześćdziesiątym roku życia dopiero zacząłem y, y, wtedy już trenować. Nie, nie jeździć, tylko zacząłem trenować.
Za namową kolegów zresztą i, i zacząłem się ścigać wtedy.
To jaki wynik tutaj jest, czy jest satysfakcja?
No jest, jest satysfakcja, bo zwyciężyłem w Bytowie, zwyciężyłem w Arłamowie, trzeci byłem w Karpaczu, także generalka raczej jest moja. Przede wszystkim to trzeba kochać rower i kochać kolarstwo. Wymaga trochę treningu, wymaga umiejętnego treningu i umiejętnej regeneracji, bo wyścigi są bardzo trudne i ciężkie. Mamy w tej chwili i, i mistrzów świata amatorów, i mastersów, więc to kolarstwo cały czas idzie w górę i poziom się podnosi. Poświęcam cztery dni w tygodniu na trening.
Najlepszy w klasyfikacji Open Jakub Ruciński, Bike You Up.
Trasę już poznałem wcześniej, z dwa tygodnie temu tu przyjechałem, wiedziałem, że będzie wymagająca. E, pogoda była słoneczna, ale wiał wiatr, także warunki były wymagające, konkurencja no, bardzo mocna była, e, ale też byłem dobrze przygotowany do tego wyścigu i bardzo chciałem go wygrać i się udało.
Był Arłamów, Karpacz i na końcu Bytów, a we wszystkich trzech edycjach ORLEN Lang Team Race wystartowało pięć tysięcy kolarzy amatorów. Teraz czas na odpoczynek i dobre plany treningowe, a od maja początek nowej rywalizacji.